Walczak, nie? To ja bym dużym rakiem się kawy nie napił. Bo kubkę zapomniałem podłożyć.
Ja patrzę. Nie ojej.
To ile jest drużyn? Że oni od razu nie mają przerwy żadnej?
Nie, to jest ze względu na ten nasz kościół zrobione w ten sposób.
Aha, i dlatego, rozumiem, mamy dwa razy pod rząd.
Sam, Kacper, sam!
No, no, no.
No.
Nie, bo ja nie byłem zresztą, no nie wiem, o co tu chodzi.
No, no.
Co to za liga w ogóle jest?
To jest liga tych, co wiesz, nie mieszczą się do WZPN-u, żeby wszyscy grali, nie? Florek, do linii dojdź!
Twoja, Kuba! Walcz!
Ręka.
Walcz, bardzo ładnie! Twoja! Aj!
Wracaj!
Wyjdzie, wyjdzie.
Trochę mu się kolory pomyliły.
No ile razy się poprawi?
A, bo wtedy tak podszedł, tak do lepszych, to oni się będą też
No.
Skąd to są te drużyny?
podkręcać, nie?
To jest Luboń. Jest Stella i jedynka to była.
Obydwie?
Ta.
Ciągnij, ciągnij!
Graj! Walcz, walcz o to!
Kuba! Przestań się poprawiać.
Mama, nie denerwuj się.
No przecież on się chodzi, poprawia zamiast, kurde, normalnie getry sobie poprawia.
Spokojnie. Mamusi ładnie wyglądać w kamerze.
No.
Mama, ty się nie poprawiasz se kawałek?
Nie.
Kacper, na linię uciekaj, na linię!
Jakbym grała, to bym się nie poprawiała, tak.
Graj, Kacper, graj, sam jesteś.
Wracaj!
Patrz, dwóch masz z drugiej strony. Ale graj, nie rozkładaj rąk, tylko graj.
Dobra, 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 dobra.
Nie rozkładaj rąk, tylko graj.
Pokaż się, pokaż się, Kacper, uciekaj, uciekaj.
Wracaj, Kościół!
Ładnie.
Do przodu!
Goń go, goń go!
Goń, goń!
Dobrze, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Dobrze.
Tak, nie.
Nie, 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 niebieski, niebieski.
Cofnij, Dawid, Dawid, cofnij!
Kacper, blokuj out.
Dawid!
Graj, graj, Kacper.
No, tam.
Zawadzą z lekka, nie?
Dobra.
Na YouTubie sobie obejrzysz dzisiaj.
No wiesz, no ja to chyba za chwilę zacznę.
Filip, cofnij do tyłu, Florek ma dwóch!
Dalej, bo czas jest.
Florek 27! Brawo, Kacper!
Goń, Kacper. Dobrze.
Blokuj, blokuj, Kacper, blokuj out.
Już go.
Dobrze, jeszcze raz.
Uciekła.
Bardzo ładnie. Kacper, linia, linia! Niebieski.
Niebieskich.
Pokryj out.
Cofnij do krycia. Blokuj, blokuj, blokuj. Dobrze, młody. Filip, blokuj, blokuj.
Podejdź, podejdź!
Podejdź, podejdź, przeatakuj.
Graj, Kacper, graj, walcz!
Wyjdź, Kacper!
To mogła być brama.
No.
Kacper podszedł. Kurde no.
Trochę za wolno.
Aj.
Nie. No tak, no 15 razy jeszcze sznurówki są po... Nie.
Już Michał wchodzi.
Wyjdź, Kacper, wyjdź! Brawo!
Florek 20, cofnij jeszcze jednego! Dawid, za plecami masz jeszcze jednego!
Kacper, pokaż się!
Idziesz! Za szybko.
Jeszcze raz.
Aj!
Graj, Kacper!
Florek zamknij, Florek zamknij!
Byliście w dwóch!
Kuba, jeszcze bliżej mogłeś podprowadzić. Dawid, zostań! Powinien być karny.
Ręka, nie?
No.
To mi się wydawało, ale...
Co?
Młody, do boku, do boku!
Karny powinien być.
O Jezu! Jakby szło w brameczkę, ładnie by było.
No. Odważną decyzję podjął młody. Z tym wyjściem. Wyprzedź, Kacper.
Sam strzelaj!
Ładnie.
Brawo, Kapi. Ciągnij, Bartek!
Bartek jest mały,
Ale doszedł. Nie? Uciekł mu.
Wyjechała mu delikatnie.
minimalnie.
No. Bartek, obróć i blokuj!
Tak jest! Obróć i uderz!
Zaczep ją!
A, wyjechał.
Aj, gol!
Jeszcze jedź, młody, wyjedź! Dobrze. I obróć do piły!
Piłkę to się cofaj.
Florek, cofnij, zobacz za sobą, co masz.
Co jest z tymi wyprowadzaniami autu nie?
Ale jak już tyle razy błąd, to powinien zamieniać stronę i koniec.
No.
To już nauczyli raz, dwa.
Dokładnie.
Nie?
No.
Nie wiem, jak jest w regulaminie.
No i znowu.
No.
No ile razy można?
Jest. Tak jest w regulaminie.
Że zamiana, tak?
Ale to jest wina też trenerów, nie?
No.
Przecież to jest podstawa na treningu, takie coś to powinien działać. Kurde.
Kuba, podejdź pod piłę!
Do przodu, wybij! Kacper, obróć się!
Kacper, przedłuż ją.
Gonią!
Idziesz!
Gonią, go!
Walcz, Kuba, walcz!
Bardzo ładnie.
Co?
W którym momencie, panie sędzio, w którym momencie to było? Przed polem karnym i na macie faul. Graj.
Filip, Filip, zobacz, to ma Dawid dwóch. Kuba.
Ty, i później tak mówimy na ligowych meczach, że sędziowie błędy robią. Nie? To taki sędzia.
Uczył już ich od dzieciaka.
Dobrze.
Strzelaj! Aj!
Dobra, rób.
Ale wiesz, jak sędzia tutaj robi takie błędy, nie?
No.
Co dopiero jak tam jest, jakie tempo jest, nie? Aj! Aj!
Jeden!
Nie w dwóch!
Dawid, Dawid, Dawid.
Kto strzelał, Dawid? Poprzeczkę?
Młody.
Aj!
Dobra, ten Michał. Mógł ten Kuba ten zostać.
No.
Nie? Bo to jeszcze jest wszystko otwarte.
Co? Kurde, no. Wybij, Florek, twoja!
Brawo! Takie coś.
Szczęście sprzyja lepszym.
Idź Piotr, idź do końca!
Piotrek, patrz! W drugą stronę Piotrek jest pusty.
Jedź Piotr, od razu jedź, jedź i uderz!
I uderz! Aj, aj, aj!
Był czas.
Ale w piłkę trzeba trafić!
Tata, nie krzycz.
Uderz, on myślał, że chodzi.
To białe!
To nie jest białe.
Bardzo ładnie.
Dobrze, Dawid, i uderz! Jedź!
Zemściło się, ale ślicznie, tak.
Michu, co to było?
To piłka, tata.
Ha? Chyba będziesz musiał w domu trenować, co?
Z tatą.
Teraz dziewczynka ich rozjedzie zaś.
Piotras, zajmij się tą laską.
Ale nie to jak tak.
No.
No nie tak, jest bereźnik, no. <laughs> Uciekaj, uciekaj!
Bardzo ładnie.
Przedłuż, przedłuż, Michał!
Przedłuż, Michał!
Bardzo ładnie, za mocno.
Uciekaj!
No? No?
Florek! Do linii, do linii!
Zostań, Piotrek, zostań, zostań!
Florek twoja! Nie, jest piłka.
Podejdź do dziewczyny, Piotr, podejdź! Nie odczytujcie tego tak w ten sposób, no.
No ma na rzepę to on to jest.
Młody do słupka!
Czy do dziewczyny?
To Piotrek! <laughs> Zostaw to Piotrowi!
Dziewczyny zostawcie Piotrowi.
Usiądę, bo się wszyscy ze mnie śmieją.
Patrz.
Walczysz, Michał, walczysz!
Do przodu, do przodu. Aj. Graj, nie wyszła, jak sędzia nie...
Jedź, jedź!
Nie.
Piłka była na boisku.
Oczywiście.
Linia należy do boiska. Jest sędziowski.
Podejdź Piotr pod sędziowski.
Nauczcie się, że się gra, dopóki sędzia nie gwizdnie, to...
Piotruś, zostaw i uciekaj, ale obróć, obróć.
Zostaw Piotr do... Dawid, jedź i wjeżdżaj, od razu wjeżdżaj! I drugą Bartka graj!
Grać takiego dużego położył.
Florek, krzyknij Bartkowi, żeby ci zagrał!
Ruszaj się! Tak, idź do końca!
Piotr, przy czym, przy czym?
Przyjmij. Dobrze, bardzo ładnie i uciekaj!
Bardzo ładnie. Gonię Piotrek.
Walcz, walcz, Piotr!
Nie mam szans.
Jakby dziewczyna leciała.
No! Florek, do linii, do linii! Dawid, cofnij się, bo masz jeszcze kogoś jeszcze.
Florek twoja!
Dobrze, młody.
Piotruś, idź po skrzydle, idź, idź, idź! Dobrze. Tak! I wrzutka!
Dobrze.
Tata, tylko nie mów, że laska.
Dobra, dobra, nie będę go deprymował.
Piotr, wiedź i uderz od razu!
Bardzo, bardzo ładnie, Piotr! Jest! Brawo, Piotrek!
Tak.
Widziałeś? Jak chcesz, to umiesz, tak?
Nie, rzucił teraz bardzo ładnie.
No.
Teraz bardzo ładnie.
Wafel ładnie strzelił.
Chodź tu szybko ci zawiążę dalej.
Tata nie ma czasu.
Zrób mu na dwa razy, bo one się rozwiązują, ale nie zrób.
One są tak ślizgie, że...
No, ale ma krótkie już takie.
Ale kokardkę na dwa razy.
Dobrze, Piotr.
Oliwia, idziesz!
Wyjdź, Kacper!
2-1, tak?
Żeby nie...
No, 2-1.
Żeby nie dziewczyna, to...
No.
Piotrek, czemu odpuściłeś dziewczynie?
No. Tata nie kazał.
Nie bądź... On chce być dżentelmenem.
I uciekaj! Uciekaj, Piotr, uciekaj. Wyrzuć to!
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, Florek, do przodu!
Jeszcze raz, zagraj!
Aj, że ta piła nie przeszła, no. Piotrek.
Szeroko, szeroko.
Dawid, jedź od razu. Jedź, jedź, jedź!
Jedź, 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 Dawid, jedź. Jedź, jedź do końca, jedź.
Wrzucaj, wrzucaj. Aj.
Walcz, walcz! Dobrze!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Bardzo ładnie.
Dobrze!
Bardzo ładnie.
Wracamy, wracamy!
Nie, wyjdzie, wyjdzie.
Florek 27!
Lucek. Nie wejdzie z piłą! Ale to ten Lucjan w energii.
No.
Idź, Piotruś, idź, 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 idź. Idź, idź! Michał, graj!
Spokój, spokój.
Pokaż się, Piotr, pokaż się.
Uważaj plecy.
Brawo. Tam miał być.
Aj. Cofaj!
Dobrze, Dawid.
Dawid dobrze gra, nie?
17-1.
Dobra, zostaw.
Obróć, obróć. Idź, Piotr, idź, idź. Idź, widzisz? I wprowadzaj i graj. Poczekaj. Ucziekaj
Po linii,
Jedź,
pod skrzydło.
Piotrek.
jedź.
Na linię, na linię.
Cofaj, Dawid, cofaj, tak.
Dawid, teraz goń, teraz goń, teraz goń!
Faul. Dawid.
A wysoka, szybka, no.
No. Kuba, stań z Dawidem do muru i Piotrem. Florek 17! Od bramki!
Brawa, ale pięknie szła. Jakby w światło bramki dał.
No.
Idź, Piotrek, idź, idź, idź.
Biegnij, Kacper, biegnij!
Cofnij, Kuba, cofnij.
Florek twoja!
Jeszcze raz. Przetnij to, przetnij, Florek! Nie na raz!
Bardzo ładnie. Kacper, zostań, zostań.
Cofnij, Piotr, cofnij!
Grajcie na gwizdek sędziego, a nie... Piotrek, pokaż się!
Dawid, jedziesz od razu! I przerzuć na drugie.
Idziesz.
Aj.
Jeszcze raz!
Florek, cofnij, Dawid, szybciej!
Florek, cofaj!
Ojej, ale to się zrobiło rzadko.
No.
Dobrze, oni już są zmęczeni, to już jest ten.
No. Dobra, obróć się, dobrze, synek, dobrze. Tak jest, tak jest. Idź, idź do niego.
Młody, obróć do piły, obróć do piły!
Bardzo ładnie, graj!
Idziesz. Do przodu!
Wyrzuć! Bardzo ładnie.
Kacper, twoja! Spokojnie!
Brawo, Piotr.
Masz czas!
Kacper, uciekaj na linię!
Odwróć, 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 synek.
Hubert, do przodu!
Ojej, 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 ojej.
Bardzo ładnie.
Tak jest, idź, Piotrek, idź.
Piotr, twoja, goń!
Idź, ściągnij.
Graj Kacpra!
Michał, przedłuż do Kacpra.
Aj!
Ale mu sami podadzą. Zetnij, zetnij!
Kacper, co to było, do kogo?
Dobrze. Cofaj, młody, cofaj! Brawo, Dawid!
Brawo, Dawid, brawo. Dobrze.
Bardzo ładnie.
Ajajajajajaj.
Jeszcze! Kurczę blade.
Moje biedne serce gdzie ono jest?
Co?
Pyta się, gdzie ma serce.
Goń, Kacper, tą piłkę, goń!
Florek, cofnij troszkę. Kuba, cofnij. Michał, cofnij jeszcze jeden. Florek!
Dawid, kryj!
Dobrze, Dawid.
Uciekaj na skrzydło, uciekaj!
Nie w dwóch!
Ojej.
Cofnąć się! Super.
Ojej.
Kurde, w swoich.
Hubert do przodu! I tak się skończy. Przodu! Brama!
Dobrze, Dawid.
Ale tam... Ale go podciął.
Brawo, Kacper. Florek, słupek.
No nie chciał go tam.
Normalna sprawa.
Wrócić do krycia, Dawid. Podejdź, Kacper.
Ładnie!
Kacper, czas, czas!
Idź Piotr, idź, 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 idź.
Piotr, twoja...
Wracać!
Po linii. Bardzo ładnie.
Dobrze, dobrze.
Bardzo ładnie.
Zostaw, zostaw Dawidowi, uciekaj.
Kacper, Kacper!
Uciekaj i masz Kaspra z drugiej strony, aby co.
Dobrze!
Puść Kaspra, puść!
Wejdź środek!
Przodek.
Odbij! Dobrze, bardzo ładnie.
Ładnie.
Ścinaj! Aj, uciekła, nie?
Nie.
Wrzucił jeszcze, bo już nie widziałem.
Wrzucił, wrzucił.
Nie ma gwizdka, to muszą grać.
No. Florek, obróć, obróć do piły. Obróć do piły i cofnij do linii.
Bardzo ładnie.
Przyjmij, Michał, przyjmij!
Graj, Kacper, graj sam!
Podejdź, Piotr, trochę, podejdź.
Wstawaj, młody. Wyjdź, Kuba, Kacper, wyjdź, wyjdź, spokojnie. Spokojnie, masz czas.
Masz Piotrka, zobacz. Kacper, uciekaj, uciekaj, goń!
Idź, Piotruś, idź, bo ona...
Dobrze, Dawid.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Twoja, Kacper, walcz!
Hubert, walczysz!
Florek, cofnij trochę.
Graj!